Cześć, witajcie! Tym razem pokażę kolejny sposób na wyplatanie rączki do koszyka z papierowej wikliny. Ten splot na pierwszy rzut oka może się wydawać trudny, ale tak naprawdę jest dość łatwy i bardzo przyjemnie się go wyplata. Na samym początku, kiedy mamy już gotowy koszyk, przeplatamy sobie przez splot 6 rurek po dwie. Można to też zrobić pojedynczo, tylko 3 rurki, ale kiedy jest ich 6, rączka będzie bardziej wytrzymała. Kiedy już przeciągnęliśmy rurki, podklejamy je klejem na gorąco. Żeby lepiej pokazać ten wzór, użyję rurek w dwóch kolorach. Łączę je ze sobą rurka w rurkę, zginam i przeplatam z tyłu ze środkowymi rurkami. A teraz będziemy robić takie jakby ósemeczki. Pamiętajmy o tym, że każda rurka najpierw przechodzi z przodu środkowej rurki. Zaczniemy sobie od niebieskiej. Przechodzimy sobie z przodu, robimy taką ósemeczkę, wracamy z tyłu i rurka wraca na miejsce. A tutaj, jak widzimy, powstała nam ładna ósemka. To samo robimy z żółtą rurką. Znowu przechodzimy z przodu środkowych rurek, prowadzimy na drugą stronę, robimy sobie ósemeczkę i wracamy na miejsce, z którego zaczynaliśmy. I dalej niebieska rurka, znowu przechodzimy z przodu środkowych, zawijamy na drugą stronę, z tyłu tworzymy ósemeczkę i wracamy na miejsce, z którego zaczynaliśmy. Jak widać, rurki niebieskie będą się układały cały czas po jednej stronie, a rurki żółte po drugiej stronie. Cały czas postępujemy tak samo, aż do wyplecenia całej rączki. Jak widać, przez środek powstaje nam ciekawy zygzak.
Żeby zakończyć naszą rączkę, postępujemy w taki sam sposób jak na początku, czyli rurki przeciągamy przez splot, zawijamy, odklejamy klejem na gorąco i dowijamy resztą rurek. Rączka od koszyka gotowa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych moich tutoriali. Do zobaczenia!